Usiądź wygodnie. Poczuj, jak osadzasz się w ciele. Przywołaj na twarz delikatny uśmiech. Łagodnie przenieś uwagę do swojego serca. Poczuj jego rytm. Wypełnij uśmiechem serce. Wyobraź sobie, jak ciepła i tuląca czułość wypełnia twoje serce. Oddychaj. Poczuj, jak wdech przesyła czułość do wszystkich części twojego ciała. Pozwól, by całe twoje ciało wypełniała miłość i delikatna czułość. Pełna czułości i ciepła swojego serca. Wróć do swoich zajęć.